Zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W ciągu najbliższej doby pojawi się więcej chmur, szczególnie nad Polską zachodnią, południową i południowo-zachodnią. A to wszystko za sprawą układu niskiego ciśnienia, który będzie przesuwał się z nad Holandii nad Polskę i związany z nim front atmosferyczny sprowadzi do naszego kraju chmury, z których popada, uwaga, zima, deszcz ze śniegiem, miejscami sam śnieg. Na krańcach północno-wschodnich nadal pogodę będzie poprawiał układ wysokiego ciśnienia, tak naprawdę układy wysokiego ciśnienia, które powoli się od nas odsuwają, ale jeszcze sprawią, że w niektórych regionach pojawi się bezchmurna aura. W nocy na zachodzie, na południu, na południowym zachodzie deszcz ze śniegiem, a miejscami sam śnieg. Na termometrach w najchłodniejszym momencie nocy od -8 do 1 stopnia. Ostrzeżenia dla kierowców tam, gdzie pojawią się opady przez opady o charakterze marznącym, te deszczu ze śniegiem, drogi będą śliskie. Jutro od rana nad Polską sporo chmur, zwłaszcza w strefie frontu atmosferycznego. Tam, gdzie układy wysokiego ciśnienia będą poprawiały jeszcze pogodę, czyli na północnym wschodzie, będzie bardzo pogodnie. Zobaczmy szczegóły. Na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce od 0 do 2 stopni. W rejonie Zatoki Gdańskiej niemal bezchmurnie, ale w pozostałej części regionu zachmurzenie całkowite i opady, deszcz i deszcz ze śniegiem. Na północnym wschodzie rozpogodzenia. Tutaj akurat słońca będzie najwięcej. W tym regionie jedynie na ziemi łódzkiej zachmurzenie całkowite i deszcz ze śniegiem. Podkarpacie, Lubelszczyzna, Małopolska. Tylko w okolicy Rzeszowa szansa na rozpogodzenia, poza tym zachmurzenie całkowite od 0 do 2 stopni i opady. Górne Dolne Śląskie, ziemia lubuska 2 stopnie, opady o charakterze mieszanym i zachmurzenie całkowite. Ostrzeżenia dla kierowców w większej części Polski będą obowiązywały. Śliskie drogi, uważajmy. Warunki biometeo obojętne i niekorzystne. Temperatura odczuwalna niższa niż to na termometrach. No to sprawdzamy kolejne dni. W piątek zachmurzenie duże i opady, deszcz ze śniegiem albo sam śnieg. W sobotę również w większej części Polski opady, te zimowe, sam śnieg albo deszcz ze śniegiem.